Chłopak jest niepełnoletni, więc prosimy, żeby pan został przy przesłuchaniu.
Oczywiście. Coś ty najlepszego zrobił, człowieku.
Trenerze, ja nie chciałem.
Kto był z tobą, powiedz.
Ktoś z naszych chłopaków?
Nie, to nikt z klubu.
W takim razie kto? Powiedz, kogo tak bronisz?
To był twój brat, tak? Sprawdziłem, że twój brat to Robert Sędzik. Karany za kradzieże, wielokrotnie notowany za napady i rozboje.
On by nikogo nie napadł.
Ale ciężko postrzelił policjanta.
Co z nim? On nie umrze, prawda?
Taką mamy nadzieję, ale jeśli on z tego nie wyjdzie, to ty odpowiesz za współudział w morderstwie.
Nie chciałem, żeby ktokolwiek oberwał.
Posłuchaj, widzę, że jesteś dobrym chłopakiem, bo się martwisz o tego policjanta. Dlatego powiedz nam, co wiesz, a my ci pomożemy.
Mów.
Za pomoc bratu będziesz odpowiadał jak dorosły i trafisz do więzienia. Grozi ci nawet dożywocie. Ale jeśli będziesz współpracował, to trafisz co najwyżej do zakładu wychowawczego. Będziesz tam mógł normalnie chodzić do szkoły, może nawet nadal grać w klubie.
Nie mogę.
Przemyśl to wszystko i pamiętaj, że resztę życia możesz spędzić za kratkami.
Trenerze, niech pan się dowie, co u tego postrzelonego policjanta.
Tak.
Błagam pana.
Dobrze, dowiem się. A ty lepiej zastanów się, co robisz. Krycie brata tylko pogarsza twoją sytuację.